Wiesz, gdzie naprawdę leży problem z generowaniem leadów? W tym, że leady nie działają, tylko dlatego, że większość osób w ogóle nie ufa temu procesowi. No bo agencje sprzedają leady, jakby to już byli gotowi klienci, a to już tak nie działa. Ogólnie lead to jest po prostu osoba, z którą możesz się skontaktować. I taki kontakt z leadem to jest tylko początek procesu. Jeśli takiego procesu nie masz, to po prostu może być bardzo mało sprzedaży. I jasne, można mieć już leady takie fajne, <clears throat> mocno zainteresowane, ale to wymaga dodatkowej weryfikacji, kwalifikacji, wielu rzeczy po prostu, które potrzeba zrobić, aby taki lead był kaloryczny. To podnosi cenę leadów i teraz tak naprawdę musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, na czym ci zależy. Czy chcesz iść na ilość, czy chcesz iść na jakość. Bo nawet na słabych leadach, na 100 kontaktów będziesz mieć 3% konwersji co najmniej, a im lepsze leady, im lepszy proces pracy z tymi leadami, tym te wyniki mogą być lepsze, nawet do 30%, tak? Albo i więcej, no to już jakby nie ma limitu, tak? Wiele zależy od jakości leada, no i od tego, jak umiesz z nimi pracować i później sprzedać. Nawet na słabych leadach, właśnie na 100 kontaktów 3% sprzedaż. Jak masz usługę za 5000, a na leady wydasz na przykład też 5000, no to jesteś dychę do przodu. Wydasz stówę za kontakt, nawet jeśli okażą się słabe, no to i tak piątkę będziesz do przodu, nie? Dlatego myślę, że problem tutaj leży w oczekiwaniach i w tym, że nie ma jasnej definicji leada, a lead to po prostu osoba, z którą możesz się skontaktować. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak ogólnie pozyskiwać leady, albo masz inne pytania związane z tym tematem, odezwij się, czy to w komentarzu, czy napisz do mnie prywatnie. Na pewno chętnie pomogę.